Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.
Kuba, za nami kolejne spotkanie ligowe, wygrana w Ostródzie z Sokołem. Bardzo cieszy.
Oczywiście, to jest pierwsze zwycięstwo tak po rozpoczęciu nowej rundy. Dało nam na pewno troszeczkę oddechu i na pewno większej pewności siebie. Mam nadzieję, że teraz to już złapiemy tą serię i każdy mecz będzie coraz lepszy w naszym wykonaniu.
No właśnie w końcówce dostałeś szansę od trenera ostatnie piętnaście minut. Wszedłeś na boisko, no i oczywiście pomogłeś swojej drużynie, bo miałeś kilka bardzo dobrych interwencji, które uratowały nam te punkty.
Tak, wszedłem na ostatnie piętnaście minut nieszczęściem Kuby Szymańskiego, który dostał niestety kontuzji. Mam nadzieję, że wszystko z nim będzie w porządku, więc tak naprawdę to zwycięstwo y, możemy podzielić na nas dwóch, tak? Bo on jednak grał większość spotkania, więc jemu te gratulacje również się należą.
No, zwycięstwo pierwsze w tym roku i to na wyjeździe na pewno cieszy, to troszkę nas, nas podbuduje przed kolejnymi spotkaniami.
Rozmawialiśmy ostatnio przed wyjazdem, mówiłeś, że no niby wszystko dobrze wygląda, ale brakuje tych bramek.
No rzeczywiście napastnik jest po to, żeby strzelać gole i w taki wymierny sposób pomagać zespołowi zdobywać punkty. We wcześniejszych dwóch meczach nie udało mi się strzelić, natomiast tutaj cieszę się, że przyszła ta bramka i mam nadzieję, że w kolejnych meczach będę potwierdzał swoją skuteczność.
Czyli można powiedzieć, że rozwiązał, rozwiązał się worek z bramkami Mateusza Piątkowskiego?
Oby tak było.